Czarny turmalin jest ceniony za swoje właściwości ochronne i uznawany za potężny kamień odstraszający negatywną energię oraz promujący poczucie bezpieczeństwa i stabilności. Dodatkowo, pomaga w zachowaniu równowagi emocjonalnej, co wspiera procesy samouzdrawiania i rozwoju duchowego. Dla koziorożca, czarny turmalin wspiera ich naturalną determinację i pomaga w utrzymaniu stabilności emocjonalnej. Dla skorpiona, pomaga w ochronie przed negatywnymi emocjami i wzmacnia intuicję, co jest zgodne z ich tajemniczą naturą. Dla panny, ułatwia zachowanie równowagi i koncentracji, co jest kluczowe dla osiągania ich perfekcjonistycznych celów. Dla wagi, wspiera harmonijne relacje i ułatwia utrzymanie równowagi, co jest istotne dla ich potrzeby sprawiedliwości. Dla ryby, pomaga w ochronie przed nadmiernym pochłanianiem emocji innych ludzi, co pozwala im na głębszą introspekcję. Jeśli potrzebujesz amuletu z tym kamieniem, to napisz do mnie wiadomość prywatną, a ja wykonam dla ciebie bransoletkę, naszyjnik lub pierścionek z tym kamyczkiem. Wierzysz w moc kamieni naturalnych? Na sklepie Kamyczarki znajdziesz mnóstwo przepięknej unikatowej biżuterii i akcesoriów do jej oczyszczania ze złej energii. Jeśli tak samo jak Kamyczarka kochasz kamienie naturalne, to koniecznie zostaw plusik pod moim zdjęciem i czerwone serduszko, aby przyjąć dobrą energię od czarnego turmalinu.